Witam, witam. Witam. Jak tam mija dzionek? Jeszcze jestem w pracy ogólnie. Tylko mam taką małą informację dla was, ale niech się nazbierze ludzi. Hello, Ben. Siema, siema. Ciężko się pracuje w taką pogodę. Taka jest prawda. Upał. Lepiej nie mówić tego. Ogólnie właśnie, buty Krajsa. Ogólnie. Przed chwilą sobie wlazłem na jego face'a tego, czyli na fanpage'a jego. Się popisuje, że będzie u tego w sobotę. Czy mi się kurwa jara, po pierwsze, ten człowiek, a dwa, dziwne to, że nie odpowiadał mi wyzwaniem tego freestylu ogólnie. Na punkty. Czyli został ciotą, jak to się mówi.
Ogólnie. Co wam powiedzieć Botykasu? Botykrajs jest ciotą i tchórzem, bo się chwali tym, że będzie u tatego. Tylko dziwne to, że moje wyzwanie, które mu dałem, ma koło dupy to. Czyli jest tchórzem. Czyli on nie umie freestylować tego, żeby na punkty lecieć. Wiem o tym, że Botykas ma mniej lajków niż ja. Ja wiem, no on jest tchórzem, bo ja pojechałem ostatnio po tekstach ogólnie. No bo on wam się żali na live'ie, tu i tam. A ja jego z kasy stąd zniszczyłem. Jest cicho jak burza. Kiedy on odpowie, ciekawy jestem. Tylko wam powiem, no jak on ma do mnie coś, tego ja powiedziałem. Wyzwanie daję, wal go freestylowo. On jest tchórzem, jego sprawa. Ja nie będę się pierdolić z takim człowiekiem, który szuka fejmu. Bo on szuka fejmu. Dlaczego do Mielnia leci? No sorry, nie leci, tylko jedzie. No. Żeby się popisywać. Żeby szukać fejmu. Kurwa. <laughs> Tym trzeba być pojebem. Ale już. Bo gaz jest tchórzem i cfelem dla mnie. Sorry, że tak zablyzgałem, ale to jest taka prawda. Ile tygodni czekam na to, żeby zrobił live'a o tym, że będzie freestyle na punkty. Czekam i czekam i żadnej odpowiedzi nie mam. Czyli jest tchórzem, cfelem dla mnie. Sorry tak, że mówię.
Uwierz to, że jakbym rozkręcił tam imprezę, to może tak, ale mam dziecko, mam rodzinę, mam pracę, dom. Nie mam kiedy co. On co? Wypierdala tego, żonę zostawia z dzieckiem, on ma ha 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 hi hi hi, ma darmowe chlanie. I to jest kurwa ojciec? Zadajcie sobie pytanie. Wyślę ci dopiero jak wrócę z pracy te pozdrowienie. Nie martwcie się o to, wszystko wiem co jak. Możecie pozdrowienia do 18 sobie zamawiać. Na pri dostajecie wszystko. Freestyle daje 3 zł o 1 złotówkę w górę. Już nie będę się tam rozdrabniał tego. Kto chce więcej, daje więcej. Wszystko ogarnę, jak wrócę z pracy. Będę robić pozdrowienia. Nie martwcie się. Ja pamiętam, nie jestem jakimś oszustem tego. Ostatnio robiłem wam wszystko. Mimo to, że opóźnieniem, za opóźnienie, ale zrobiłem. Krótko na temat bęc.